Czy można mieć marzenia, które nigdy się nie spełnią? Aleksandra Żuraw spotkała tragedię, którą otwarcie dzieli się z wiernymi jej obserwatorami, udostępniając osobiste szczegóły na swoich mediach społecznościowych. Prawie 9 miesięcy temu dwa kreski na teście ciążowym oznaczały dla niej i jej partnera radosną wiadomość, ich skromne marzenie wkrótce stanie się rzeczywistością. Niestety, okazało się inaczej. Od tamtego czasu zabolałe wyznanie Oli pojawia się regularnie, chcemy cię pamiętać. Co więcej, problemem Oli stał się także paraliż górnej wargi spowodowany operacją plastyczną. Jak sobie Aleksandra poradziła w tej trudnej sytuacji? Czy jej starania o dziecko dadzą w końcu pozytywne rezultaty, czy mamy się godzić z tym, że marzenia niekoniecznie się spełniają? Przygotuj się na wzruszające momenty i jej dobrą energię i słuchaj dalej, aby poznać całą prawdę.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Aleksandra Żuraw od pewnego czasu stara się o dziecko z nowym partnerem. Niestety, krótko po tym, gdy zobaczyła upragnione dwie kreski na teście ciążowym, usłyszała druzgocącą diagnozę. Podobnie jak inni youtuberzy, chętnie dzieli się szczegółami swojego życia, które większość osób uznałaby za intymne. W maju wyznała, że poddała się operacji plastycznej i ujawniła kilka detali. Ledwo żyję, wyłam z bólu. Operacja była bardzo rozległa. Mam dreny, szwy, ubrania uciskowe. 2 miesiące po operacji wyznała, że wystąpił u niej paraliż górnej wargi i nie może się uśmiechać jedną stroną. Ostatnio zaś poinformowała o kolejnej tragedii, która wydarzyła się w jej życiu. Ola Żuraw jest mamą czteroletniej córeczki z poprzedniego związku. Z obecnym partnerem także marzą o dzieciach, jednak realizacja marzenia okazała się trudna. Żuraw zamieściła na Instagramie filmik ukazujący jej radość z pozytywnego wyniku testu ciążowego, a następnie zaświadczenie od lekarza, który potwierdził ciążę. Jak wynika z dokumentu, przewidywany termin porodu był wstępnie wyznaczony za niecałe 9 miesięcy. Na kolejnych zdjęciach widać zdjęcia.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.